Widzowie, dzisiaj przez 24 godziny nie będę mógł spać. Mamy teraz 12, ale wstałem godzinę temu, więc jutro do 11 postaramy się nie spać. Czy mi się to uda? Nie wiadomo. Mamy dzisiaj dzisiaj mamy 31 grudnia, wy to widzicie 1 stycznia. No i cóż, zaczynamy challenge, czytając książkę. Widzowie, trochę się też nie odzywałem. Oni sobie grają w Stumble Guys, ja niestety nie mogę, bo miałem na tamtym telefonie Stumble Guys, a na tym się stracił.
Nuby mamy.
Czekajcie, pooglądać. Dobra, widzowie, od razu nagrywam drugą rundę, bo pierwsza była za nudna.
Nie, nie nagrywam.
Dobra.
Pierwsza runda była za nudna.
No, to był Tajfal, to każdy przejdzie oprócz mnie.
No.
O nie, to na półfinał, chłopie, ja to kiedyś kochałem.
Come on, climb. Pokażę wam triczki, widzowie.
Ja to uwielbiam.
Kiedyś to kochałem.
Pokażę wam triczki.
Pokażę wam triczki.
O, no triczki. Potem z tego wyjmę parę materiałów i nazwę to triki w Stumble Guys.
Jezus, to są nuby. A ja to nazwę zgapianie po ludziach.
Co?
To moja mama.
Ciu, na szczęście.
Kurde.
Wiktor chyba nie przyjeżdża. Znaczy, fajnie, żeby Wiktor przyjechał, ale tak...
Kurde!
My?
Mama! Tak, gram teraz w Stumble Guysa.
Wszystko okej. Kurde.
Co żeś zrobił?
Dowód.
Dobra, przechodzi.
Nie lubię tej mapki, nienawidzę jej. Szczerze?
Ja też jej nie lubię.
Nie przejdę, nie przejdę, nie przejdę.
On nie przejdzie, bo ja ją kiedyś lubiłem, dzisiaj jej nie lubię. Nie przejdziesz.
Zajebiście.
Jestem w finale. Mama! No czemu? My chcemy cię na nockę!
Law, chłopie, lawa!
Lawoland!
No i?
Mama, no błagamy! No mama!
Do rana bawimy, chłopaki.
Nie, my chcemy tutaj na noc.
Nie, przecież nie będziemy spać, chłopie.
Mama!
Ja
No. W sensie na noc, no na noc, w sensie no na noc.
nie zgiń, błagam, zrób koronkę, nie rób.
Wiesz, co się raz stało?
Nie rób siary.
Wiesz, jaką mój tata miał historię?
Mhm.
Opowiedzieć historię mojego kolegi, w sensie taty, w sensie kolegi mojego taty.
Miałeś przegrać.
Błagam, nie musi.
Opowiedzieć ci? Mój tata ma kolegę, co nie?
No.
Nie wiem, jak się nazywa. I raz w Sylwestra zawsze puszczali fajerwerki.
Ja nigdy w ogóle Lavaland nie grałem. No.
I pewnego razu ten kolega puścił fajerwerkę
I walnęła w słup.
i niestety walnęła mu w oko.
Twojemu koledze?
Prawda? Taty koledze walnęła w oko i wypłynęło mu oko.
A myślę, że ci uwierzę, to na pewno. A weź tego nie gadaj przy widzach, no.
Bo co, widzowie są tacy młodzi, że nie uwie, że
A może? A skąd wiesz?
Co za fort!
No, fart był. Ty, jeśli to wygrasz, to na farcie.
przegrasz.
Kurde.
Nie!
Dobra, zobaczymy, jaki cheater wygra.
No kod.
Ale to był nie fart, to był nie fart, bo stanąłeś na takim, co wiecie. Dobra, to tyle.
Kod.
Idziemy na starych. Dobra, tak naprawdę to jest kluczowe. Ale musimy zabrać lejsy. Patrzcie, jest taka taktyka, że schodzę i szybko przebiegam. Dobra, widzowie, mamy to. Jestem na górze. Teraz najgorsze będzie wejście. Bo zejście jest łatwo. Wejście jest gorzej. To. Raz tu. Tu. Gaszę światło i widzowie. Coś. Co nie? To są lejsy. Akurat moje. Kurde, kurde, widzowie, nakapnęli nas. Nakapnęli. Szybko, chowam to, chowam to. Dobra, nara, widzowie.
A ty...
Wiem, że mnie średnio słychać. Staram się dać radę. Mamy piątą cztery i ja ewidentnie się poddaję. Do 5:30 dam radę. Nie spałem 19,5 godzin. Poddaję się i widzimy się jutro. Nie spałem na 2 godziny. Od 6 do 8. Siema i mamy 12, nie 11, więc spałem trochę dłużej. Ale mnie tam rozbudzili. Telefon mój nie działa, dlatego nagrywam trochę lepszego ekranu. No i ten. I rozładował się, znaczy. I ten. I challenge zakończony. Spałem jedynie 2 godziny od 6 do 8. Od 8 do 11, wiecie, tak sobie leżałem, nie spałem. Dlatego challenge zaliczony, challenge 22 godziny bez snu. No niestety nie udało mi się, ale słuchajcie, nie to, żebym ja nie dawał rady, ale ja umierałem z nudów. Przecież ten spał, ten spał, ten spał, ten spał. Nagle ojciec kazał wyłączyć telewizor.
No ja byłem przy tym jak...
No to w ogóle co to było? No to wtedy to się wszystko już rozwaliło. Tego... To wcześnie. Tego widzowie żegnam. Widzimy się jutro o 18:00. Cześć.